Cześć! Prawda jest taka, aby stać się bogatym, potrzebujesz wiedzy. Inwestycja w książki to jedyna, która zawsze się zwraca. Dzisiaj mam dla Was 5 absolutnie kluczowych lektur, od mentalności, przez budżet, aż po zaawansowane techniki inwestycyjne. Te 5 książek to kompletny kurs finansowy. Zostań do końca, by poznać tę piątą książkę, która przeniesie Cię z etapu oszczędzania do aktywnego pomnażania kapitału. 1. Najbogatszy człowiek w Babilonie. Zaczynamy od fundamentów mentalnych. Ta książka, choć krótka, zawiera esencję. Płać najpierw sobie. Tłumaczy, dlaczego musisz odkładać minimum 10% dochodu, zanim zapłacisz rachunki. Praktyczne zastosowanie w Polsce? Zrób stały przelew na konto oszczędnościowe w dniu wypłaty. To jest książka o szacunku dla pieniędzy. 2. Finansowy Ninja Michała Szafrańskiego. Teraz przechodzimy do praktyki. Ta cegła jest Twoim podręcznikiem higieny finansowej. Dwie kluczowe lekcje. Pierwsza, budżet. Michał uczy, jak prześwietlić każdą subskrypcję i wyciek gotówki. Druga, bezpieczeństwo. Ile potrzebujesz na wcześniejszą emeryturę? Czy ubezpieczenie na życie jest konieczne? Ta książka zamienia finansowy chaos w system, który działa automatycznie. 3. Bogaty ojciec, biedny ojciec Roberta Kiyosakiego. Książka przełom. Kontrowersyjna, ale niezbędna do zmiany mentalności. Kluczowa lekcja? Zrozum różnicę między aktywami, wkłada pieniądze do kieszeni, a pasywami, wyciąga pieniądze. Nauczy cię patrzeć na dom, samochód i zadłużenie konsumpcyjne jak na pasywa, a na akcje i obligacje jak na aktywa. Zmień myślenie z pracownika na inwestora. 4. Finansowa Forteca Marcina Iwucia. Od mentalności przechodzimy do wiedzy inwestycyjnej. Forteca to kompleksowy przewodnik po instrumentach. Dowiesz się, co to jest cykl rynkowy, jak działa dywersyfikacja i jak zbudować portfel od A do Z bez kupowania drogich funduszy. To Twoja finansowa mapa drogowa. Musisz ją przestudiować, aby podejmować świadome decyzje, a nie opierać się na emocjach. 5. Inteligentny inwestor Benjamina Grahama. I na koniec absolutna Biblia dla tych, którzy traktują inwestowanie poważnie. Przyznam się szczerze, nadal jej nie przeczytałem w całości, ale po prostu nie mogłem jej pominąć na tej liście. Dlaczego? Bo od lat słyszę, że to game changer, bez którego nie da się osiągnąć mistrzostwa. Jest to książka, która uczy inwestowania wartościowego, czyli kupowania akcji, gdy ich cena rynkowa jest niższa niż ich faktyczna wartość wewnętrzna. To książka, która uczy, jak zminimalizować ryzyko i traktować inwestycje jak biznes, a nie jak ruletkę. Finanse to podróż, a te 5 książek to Twoja lista lektur na najbliższy rok. Pamiętaj, to działa tylko jeśli wdrożysz to w życie. Która książka była dla Ciebie przełomem, a którą dopiero planujesz kupić? Daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz więcej takich sprawdzonych poradników i analiz rynkowych, to subskrybuj. Będziemy dalej budować to finansowe imperium.